Dobra ludzie, dzisiejszego vloga zaczynamy trochę wcześniej, bo nie poszedłem dzisiaj do pracy, ale to nie dlatego, że pracuję, tylko że na godzinę dwunastą jadę do studia nagraniowego robić bangera. No, jest to śmieszne, ale tak nag- jadę nagrywać piosenkę, nie mogę powiedzieć dla jakiego klienta, z kim, kto jest wykonawcą, kto jest artystą, ale tak, no napisałem piosenkę, potem mój ziomek Wiktor ją trochę przeredagował i mamy taki, wiecie, mega fajny, mega śmieszny utwór i po prostu jedziemy go zaraz nagrywać i pewnie nic nie będę mógł tam nagrać, bo to jest wciąż top secret, ale jeżeli coś będę mógł nagrać, no to nagram, ale zakładam, że nie, bo będę tam tylko ja, realizator i twórca, więc po prostu, no nie wiem, też głupio mi będzie tak wyciągać kamerę i zawracać im dupę. Poza tym robię daily, więc nie mogę tego wrzucić do tego filmu, więc bez sensu, żebym to nagrywał. No może nagram to dla siebie po prostu, więc jakby daję update. No a co, a potem jeżeli chodzi o resztę mojego dnia, no to idę do towarzystwa, do Maćka, do mojego barbera, fryzjera, stylistę fryzur. Eee, mega długo już u niego nie byłem, jak zresztą widać po mojej głowie, więc musi mnie trochę odkurzyć. No i co? I potem idziemy do Rubena, do restauracji. Eee, wydaje mi się, że to jest jeszcze wciąż z okazji Restaurant Weeku. Tak czy siak, bardzo dziękuję Martyna za zaproszenie, bo Martyna jest królową warszawskich restauracji i zaprasza mnie naprawdę do wielu, wielu knajpek, więc jakby mega się z tego jaram. Bardzo sobie to cenię i bardzo dziękuję. Jeżeli to oglądasz, to dzięki, Martyna. Idę robić rzeczy.
Four hours later.
Tak jak podejrzewałem, nic nie nagrałem w studio, ponieważ była to jedna wielka tajemnica, ale <laughs> mogę wam tylko powiedzieć, że ja pierdolę, jaki to będzie banger. Jakby w momencie, kiedy wyjdzie ta nuta, to użyję tego nagrania, które właśnie teraz nagrałem, nagrałem, żeby pokazać wam, że już teraz wiedziałem, że ta nuta będzie bangerem i rozjebie polskiego TikToka. Szczerze, mega mocne to jest. Naprawdę to, co dzisiaj zrobiliśmy, jestem strasznie podekscytowany, naprawdę cieszę się, że mogę robić takie rzeczy w mojej pracy, bo no bawiłem się mega dobrze, poznałem producenta, którym się jaram, więc y, pracowaliśmy sobie wspólnie, no serio, no nie wiem, jestem pod wrażeniem, naprawdę bardzo produktywny dzień, w cztery godziny zrobiliśmy cały numer i co, ja zdążyłem wrócić do domu, e, siedzę teraz z tym bydlakiem. I co jest fajne, to wróciłem do domu i robię się do fryzjera, więc zaraz będę szedł do towarzystwa. E, zaraz będę szedł do towarzystwa i będę się obcinał. Chyba nie będę brał ze sobą kamery, bo pojadę tam na hulajnodze, więc e, nie chciałbym, żeby coś się jej stało. Poza tym fryzjera też nie będę nagrywał, bo to jest takie jakieś dziwne dla mnie. A poza tym z moim malem barberem mega lubimy sobie pogadać i popierdolić, więc e, nie będę tego <laughs> nagrywał, bo gadamy czasem takie głupoty. No i co, jak wrócę, to wam zaprezentuję moją nową fryzurkę, także uwaga, teraz robimy kadr na moje włosy. Zaraz zrobimy przecinkę i będziecie widzieć moje nowe włosy, także trzy, dwa, jeden.
No i co? Jak moja młodzieżowa fryzura?
Ale masz ty!
No mam X-a pirackiego.
No jak? Jak, jak te?
Jak bad boy.
Jak bad boy!
<laughs> Jestem bad boy.
Jeszcze na brew mogę tak przejść.
Nie, nie, to już była przesada.
Siema ludzie, to ja, wasza ulubiona prowadząca tego vloga.
Aha.
Prowadząca, ty jesteś prowadzący. Powiedziałam specjalnie damskiej wersji, tak?
Dobra, pokaż mojego X-a.
Jasiek ma... Nie widać Jasiek, musisz tutaj.
Jestem, jestem piratem.
O, Jasiek ma... Znowu się jak... Ten nie chce się złapać. Nie wiem, o co chodzi. Na mnie się łapie?
No. Tak.
<laughs> Aaaa, zaczarował mnie chyba.
<laughs> No.
Czekamy na godzinę konkretną, bo jesteśmy umówieni w restauracji na kolację. O. Jasiek! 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 Dobra, słuchajcie, jesteśmy umówieni na jedzenie. Dzisiaj mamy intensywny dzień, nie gazuj. Spaliny wy-, wypierdalasz, wypierdzielasz, wypluwasz. Mamy dzisiaj intensywny dzień, jak codziennie. Czy ja w ogóle mogłabym nie powtarzać tego, że mam intensywny dzień codziennie, bo chyba powinniście zostać przyzwyczajeni do tego, że to jest nienormalne żyć w takim tempie, jakim żyjemy. No ale w sumie kiedy mamy żyć w tym tempie, jak nie teraz? Jasiek mi obsrał szyby z każdej strony.
Co ty gadasz znowu, Jezus?
Nie mogę na nie patrzeć, więc patrzę w tą stronę.
Ty jesteś okropny.
No, ale tak. Jaśkowi się chce spać. Mi też i słuchajcie, widzimy się w restauracji. Co ja będę wam więcej gadać, no. Wiecie, co jest super, ludzie? Że jest godzina dwudziesta czterdzieści pięć. Jest tak ciepło, jest jakieś, nie wiem, dziewiętnaście osiemnaście stopni chyba.
No.
Jest super miło, przyjemnie, a jutro będzie dwadzieścia sześć stopni. Nie zamierzam zmarnować tego dnia na siedzenie w ciemnym biurze. <laughs> Mam nadzieję, że, że...
Ale zrobisz to.
Nie, nie zmarnuję tego dnia. Coś, coś zrobię takiego, żeby nie siedzieć...
A po pracy pojedziesz do pracy, bo będziesz miała nagrania. Wow, wow, wow.
No tak. No tak.
A potem będzie ciemno. Wow, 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 wow.
Już, już się chyba nie de-, depre-, depresjonizuję dalej.
Jej. Jej.
Depresję. Nie mam dalej depresji. <laughs> Tak, żebym, tak, żebym sobie mogła powiedzieć właśnie. Jest restauracja, to są te podkładki, więc już wiedziałam, że na pewno.
A, może
Co nie?
Tak.
O, ja będę musiała wziąć coś bezalkoholowego, bo już nie mogę pić alkoholu. <laughs> Dobra, przyszło Martini Piero.
No. Bezalkoholowa.
No, i czekamy na jedzonko, co nie? Dokładnie.
Dobra, wjechała... Co jest?
Może trzeba tu zmienić.
A, tutaj. Wjechała przystaweczka.
Influencer in the wild.
Wege. I wersja...
Śmieszne, bo jest do góry nogami jakby.
Nie wege.
Mam to odwrócić po prostu?
Nie, tak ma być chyba. Dobra, bajtnij se.
Bardzo dobry burger.
Tak?
Taki bardzo naturalny. W sensie taki niewymyślny.
Nice. Co?
No nic, tak pierdoliły?
O czym? O tym hajsie?
O wielu rzeczach. No o tym hajsie też, no.
O tym hajsie to było straszne.
To była tragedia akurat.
No dobra, no ale tak, słyszałam jakieś pierdolety, coś tam gadały o nie wszystko musi być do, do internetu.
Śmiały się.
O Jezu. Bo zobaczyły, że nagrywamy y, sobie vloga i wiesz, wiecie, siedzieliśmy sobie y, sami z boku, po prostu nikomu nie przeszkadzaliśmy, nikogo nie nagrywaliśmy, tylko nagrywaliśmy sobie siebie jak jemy, bez widoczności czyjejkolwiek, a one po boku się śmiały.
Pierdalaj.
<laughs> Nie wszystko musi być do internetu. Nie muszę pokazywać swojego jedzenia w internecie. I chu.
Ale ludzie są smutni.
Dokładnie. A ja muszę. I co? A ja chcę pokazać moim vlog, e, vlogowym przyja- przyjaciołom, się mówi?
Nie, to się mówi vlogaski, czyli vlogowe bobaski.
<laughs> Vlogowym, moim vlogowym bobaskom, ym, którzy wspierają i oglądają, co jem. I może i...
A dzisiaj mi na przykład Maciek, mój barber, mówił, że ogląda.
O, Maciek Barber ogląda. No i super, Maciek, pozdrawiam cię. Jesteś moim vlogowym bobaskiem. I słuchajcie, przyjechaliśmy na... Oj, muszę... O, przyjechaliśmy na myjnię, gdzie jest różowa piana.
Jest niebieska też.
Co?
Jest niebieska też.
Ale różowa fajniej. Weź różową. Będzie różowa piana. Uuu, ale zaświeciło. Lata, kiedy zachwycam się pianą na myjni i strumieniem wody na myjni. Przynajmniej nie będę widzieć obsranej szyby, co nie? Ale daje Jasiek, wow, wow. To są moje, y, jak im bliżej trzydziestki jesteś, tym bardziej y, zachwycasz się codziennymi rzeczami. Nie, nie, dobra, jeszcze inaczej. Im bliżej trzydziestki jesteś, tym bardziej zachwyca cię strumień wody, ciśnienie wody. Albo y, im bliżej trzydziestki jesteś, tym atrakcje wieczorne stają się zupełnie inne. Kiedyś melanż, dzisiaj mycie samochodu z mężczyzną swoich, swojego życia.
Ale se lubię popierdolić, sorry. Ale się błyszczy bunia. Ja! Ale ja tam nie wejdę na to różowe, bo się buty popsuję. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na zajebisty odkurzacz tutaj. Tu macie pra pralkę do wycieraczek, jakieś do wydmuchiwania, inne rzeczy. Kurde, świetny odkurzacz. O, stary po mnie przyjechał. Kurą jaką błyszczącą. Uhuhu. Ale świeci. Ale niunia. Wow. Ej, no nie mam... Jasiek. Teraz mi zamknął. To nie było śmieszne.
Jak to nie?
Pan się na mnie patrzył i się ze mnie śmiał.